Cześć, zbliżają się święta i wiem, że myślicie o prezentach świątecznych, dlatego powiem Wam dzisiaj po pierwsze o 3 najgorszych prezentach, jakie możecie kupić w swojej rodzinie i trzeci Was totalnie zaskoczy, ale też oczywiście na koniec zostawię Wam polecajki, czyli co możecie kupić, jeżeli nie macie jeszcze pomysłu. Ale zanim ruszymy, przypominam Ci o naszym challenge'u, więc sprawdź, czy subskrybujesz mój kanał, bo zaczęliśmy w grudniu. Challenge to było 10 tysięcy obserwujących na tym kanale do końca roku, więc zbliżamy się już do mety. Także lecimy z dzisiejszym odcinkiem i teraz prezent numer 1, którego nikomu z Was nie polecam. A daję Wam gwarancję, że to będzie jeden z najczęstszych prezentów, który dostają ludzie. Bardzo często dostają go lekarze w ramach podziękowania. To jest alkohol. I tu macie rozwiązanie zagadki, dlaczego tak dużo moich pacjentów lekarzy właśnie między innymi boryka się z alkoholizmem. I tu będę bardzo konkretna. Ja wiem, że już o tym mówiłam wiele razy na tym kanale, ale ja nie kupuję alkoholu i robię to intencjonalnie. Intencjonalnie to znaczy, że dlatego, że wiem sama z autopsji, jak alkohol niszczy potencjał w ludziach, niszczy i ludzi, ale niszczy też ich całe rodziny, czyli niszczy wszystko, co jest wokół nich. I ja wiem, jak my żyjemy w takim alkoholowym micie, że wszystkich to dotyczy, ale na pewno nie mnie. Ja naprawdę bardzo szczerze w to wierzę, że każdy z nas ma swoją ścieżkę i swoją drogę. Jeżeli zajrzy w głąb siebie i spotka się ze sobą, łatwiej mu będzie ustalić cele i ustalić to, co może wnieść całym swoim zapleczem i potencjałem. Ale alkohol jest akurat tą substancją, która tak niszczy po drodze człowieka, że nawet nie wiecie kiedy, po prostu to rozproszenie świadomości, to zatrucie własnego mózgu, zatrucie własnego organizmu, zatrucie własnej rodziny doprowadza do całkowitej destrukcji. Dlatego ja nie przyłożę do tego ani jednej, nawet symbolicznej butelki. Jak idziemy na święta, są najczęściej dwa najczęstsze prezenty, które kupujemy. Pierwszy to jest alkohol, który już wymieniłam, a drugi to są słodycze. I statystyki pokazują, że to są dwa najczęstsze prezenty, które my kupujemy. I chcę Wam powiedzieć, że bardzo mi zależy na tym, że jak idę w gości i wiem, że tam są dzieci, żeby właśnie nie kupować słodyczy. I nie powiem Wam, że to jest tak, że ja nie jem całkowicie słodyczy, bo oczywiście, że czasami jem. I nie powiem Wam, że moje dziecko nie je absolutnie nigdy przenigdy słodyczy, bo też je i też dostaje słodyczy na święta, tym bardziej ja ich nie kupuję, bo i tak wiem, że od kogoś je dostanie. Ale zobaczcie, chcę Wam pokazać taką rzecz. Oczywiście ja ją trochę przerysuję. Nie wiem, czy ktoś z Was ma taką zabawę, że rozsypuje kreski z cukru i skręca papierek w rulonik i bawi się z dziećmi, żeby one wciągały te kreski nosem. No, myślę, że nie. Ale jeżeli chodzi o kupowanie szampanów cukrowych i nalewanie ich do kieliszków, nawet czasami spotykałam się z tym, że są nalewane do kieliszków od wódki, już takie brzdące czteroletnie podchodzą z takim małym kieliszkiem od wódki i mamcia, polej mi trochę szampana i wszyscy stukamy się na zdrowie. Ja wiem, jak to brzmi paradoksalnie i pewnie wielokrotnie widzieliście taki obraz, że ludzie Palą papierosy, piją, w ogóle totalnie nie dbają o swoją dietę, nie mają żadnej takiej intencji nawet pozbycia się tego grzechu obżarstwa i świętują narodziny Jezusa Chrystusa. Ja nie chcę, żeby moje dziecko uczyło się od najmłodszych lat, że zawsze dostaje się słodycze. I ja absolutnie rozumiem, że Wy nie macie złych intencji, kupując dzieciom słodycze, i wiem, że to jest najprostsza rzecz, jaką można kupić, dlatego właśnie zostawiłam Wam na koniec też polecajki, z którymi możecie pójść, ale też chciałabym, żebyście spojrzeli trochę od tej strony, żeby też pokazać tym dzieciom i pokazać swoim zachowaniem, pokazać w rodzinach, że zdrowie jest naprawdę dla Was ważne, że to nie jest tylko taki właśnie frazes przy wódce, że stukamy się na zdrowie, tylko naprawdę Wy swoim życiem, swoją postawą, nie gadaniem o wartościach, takich właśnie jak jest zdrowie, tylko naprawdę swoją taką prawdziwą postawą pokazujesz, że zdrowie faktycznie jest dla Ciebie ważne. I chcę Wam powiedzieć historię z tego miesiąca, którą opowiadała mi moja pacjentka, która jest dentystą, która mną wstrząsnęła, naprawdę mną wstrząsnęła, jak moja klientka musiała usunąć 14-letniej dziewczynce 12 zębów. Ale puentą tej historii jest to, że ona mi opowiada i mówi: Kamila, to była dziewczyna, która miała na sobie ubrania o wartości kilku tysięcy złotych. Musieliśmy dzwonić do rodziców, którzy byli na ekskluzywnych wakacjach, żeby prosić ich o pozwolenie, i ludzie, którzy mają zaplecze finansowe, żeby prowadzić życie na naprawdę wysokim standardzie społecznym, nie dbają o podstawowe rzeczy, takie jak mycie zębów. Nie wiem, czy wiecie, ile kosztuje usunięcie 12 zębów w pełnym znieczuleniu. Oczywiście mają pieniądze, mogą kupować te słodycze, ale mogą też ich nie kupować, dlatego że to zdrowie jest wartością i super, że my mamy pieniądze na to, żeby prywatnie się leczyć. Świetnie, że my mamy zaplecze finansowe do tego, żeby teraz móc ubierać się i wyrażać swoją osobowość ubiorem. Ale jeżeli nie masz zębów z przodu, masz 14 lat, to wierz mi, że powikłania zdrowotne to nie jest pierwsze powikłanie zdrowotne, które będzie. Na pewno będą tego kolejne konsekwencje. Jeżeli myślicie, że Polacy myją zęby, to się mylicie. Ja myślałam, że myją. Okazuje się, że my Polacy nie dbamy o podstawową higienę, taką jak mycie rąk i zębów. Ale za to my mamy ogromną wiedzę o tym, jak Big Pharma chce nas zniszczyć, o tym, dlaczego owsianki wciągają do Matrixa, o tym, że od soi rozsadza tyłek. Ale generalnie zapominamy trochę o tym, że trzeba na przykład umyć ręce po toalecie, albo żeby rano i wieczorem umyć zęby. Dlatego jeżeli nie chcesz, żeby twoje dziecko bądź dzieci w twojej rodzinie miało problemy z koncentracją, borykały się ze wszystkimi konsekwencjami otyłości, żeby borykały się z mgłami mózgowymi, gdzie te dzieci będą rywalizować ze sztuczną inteligencją. I zobaczcie, jaka teraz jest dynamika rozwoju, a my nie wiemy, co będzie za 10 i za 20 lat. Jeżeli te dzieci nie będą sprawne do codziennego funkcjonowania, będą chorować, będą umierać na choroby nowotworowe będą miały problemy z bezpłodnością. I teraz sobie odpowiedz na pytanie, czy Ty chcesz takiej przyszłości dla swojego dziecka? Jeżeli nie chcesz takiej przyszłości dla swojego dziecka, to po prostu nie kupuj mu słodyczy. Teraz prezent numer 3, którego Ci totalnie nie polecam i wierz mi, że to jest bardzo często problem dla nas dietetyków i to jest kupowanie konsultacji dietetycznej. Wyobraź sobie teraz taką sytuację. Przychodzisz do mnie na konsultację, a ja do Ciebie mówię: słuchaj, ale mam dla Ciebie zarąbisty prezent. Otwórz, zobacz, co to jest. Bon na wizytę u psychiatry. No i teraz odpowiedz mi, co ty sobie myślisz na ten temat. Ja miałam taką sytuację. Siedzą moje fryzjerki na fotelu i ona przynosi mi telefon i mówi, no rozmawiaj, Kamila. Ja mówię, ale kto to jest? A ja wykręciłam numer do mojej koleżanki psychiatry, bo stwierdziłam, że ty masz ADHD, więc sobie pogadacie. Ja mówię, Sylwia, ale ja mam ADHD już zdiagnozowane w wieku 11 lat. Już mam odcinek na YouTubie też o ADHD, więc sobie za długo nie pogadałyśmy. Natomiast ja jestem ogólnie przyzwyczajona do różnych typów osobowości, natomiast faktycznie ktoś mógłby być może zakłopotany trochę takim prezentem. Wierz mi, że po pierwsze, większość osób z tych konsultacji nie korzysta i na nie nie przychodzi. Po drugie, jeżeli człowiek chce prawdziwej zmiany, ta zmiana zachodzi w tym człowieku, w głębi tego człowieka. Zaufaj mi, że taka osoba nie będzie o tym trąbić naokoło. To jest człowiek, który sam się zorganizuje i on sam znajdzie sobie dietetyka, z którym czuje naprawdę wspólny flow. On sobie znajdzie sam trenera, on sobie znajdzie ewentualnie sam catering, którego potrzebuje. Jeżeli ktoś potrzebuje psychoterapii, nie namawiaj tej osoby na psychoterapię, dlatego że ta osoba, jeżeli nie ma chęci przejścia transformacji, a to, co robię ja i dietetycy, którzy ze mną na co dzień pracują, to nie jest sprzedaż diety. Naprawdę, jeżeli ktoś chce kupić sobie jadłospis, niech on sobie kupi ten jadłospis w internecie. Tych jadłospisów jest teraz mnóstwo. Możecie go kupić sobie, nie wiem, za 20-30 zł dzisiaj. Nikt nie przejdzie za ciebie transformacji. Ty też masz w domu mnóstwo książek z zakresu dietetyki. Masz mnóstwo aplikacji, masz mnóstwo już za sobą jadłospisów, ale jeżeli nie masz efektów, to znaczy, że jakiegoś elementu w sobie nie puściłaś jeszcze i jakaś zmiana nie zaszła, która po pierwsze nie doprowadziła Ciebie do wyniku, po drugie do utrzymania tego efektu. I dlatego nawet jak doprowadzisz konia do wody, to za konia się nie napijesz, więc są to stracone pieniądze. No dobra, to teraz przechodzimy do tego, to co w takim razie można kupić. Ja podrzucę Ci teraz 3 pomysły dla dzieci i 3 pomysły dla dorosłych, ale bardzo bym chciała, żebyście wpisywali w komentarzach też swoje pomysły, to może będziemy mieli taki zbiór właśnie tych pomysłów, co nie będzie właśnie ani alkoholem, ani słodyczami, ani wizytą u psychiatry i u dietetyka. Jeżeli chodzi o takie prezenty dla dzieci, to co ja bardzo często kupuję i to co bardzo lubi grać moja córka, jeżeli można to nazwać grą, to są karty emocji, czyli to jest taki czas, kiedy dzięki kartom psychoterapeutycznym możecie też porozmawiać o takich rzeczach i dać oczywiście sobie przestrzeń na to, żeby każdy szczerze powiedział o swoich pragnieniach, o swoich lękach, o tym, co też przeszkadza nam czasami i utrudnia naszą komunikację, więc to jest taki naprawdę świetny, świetny czas rodzinny. Ja bardzo dobrze wspominam czas psychoterapii małżeńskiej i uważam, że w ogóle psychoterapie rodzinne są czymś wspaniałym, więc jeżeli macie taką możliwość, jeżeli macie taką chęć, przestrzeń, otwartość, żeby z tego korzystać, to bardzo Wam polecam. Oczywiście zawsze trzeba trafić na dobrego specjalistę, ale właśnie takie karty psychologiczne są bardzo dobrym takim początkiem do tego, żeby zacząć rozmawiać szczerze o swoich emocjach, więc dajcie sobie przestrzeń na to, żeby każdy naprawdę mógł szczerze powiedzieć tak ze swojego wnętrza, ze swojego serca, co on aktualnie czuje i myślę, że to może bardzo poprawić też relacje między Wami. Drugi prezent to są na przykład książki, ale książki takie albo interaktywne, czyli na przykład do wspólnego gotowania, albo możecie kupić takie książki, gdzie bohaterem jest właśnie dziecko i wtedy wysyła się na przykład zdjęcie dziecka i autorzy, czyli firma, która opracowuje takie książki, tworzy taką historię właśnie, gdzie głównym bohaterem jest Twoje dziecko, wnuczka, wnuk, siostrzeniec. Jest to bardzo też ciekawe dla dzieci i to jest, wiecie, że to jest taka książka o mnie, że to ja jestem tą wojowniczą księżniczką, albo to ja jestem tym superbohaterem. I trzeci prezent to jest taki voucher na wspólne doświadczenia. Być może to jest park trampolin, być może to jest jakieś muzeum interaktywne. Ważne, żeby to był ten czas, który jest spędzony razem. No i teraz trzy takie wartościowe prezenty dla dorosłych. No pierwszy, tak jak już powiedziałam, o takich kartach emocji, to również takie karty emocji, karty otwartości są przygotowane dla osób dorosłych i dla rodzin, ale też indywidualne dla par bądź dla przyjaciół. I to jest naprawdę bardzo fajne, że zamiast spotkać się i rozmawiać o sąsiadach, możecie rozmawiać o tym, co jest dużo ciekawsze, czyli o sobie. Ja osobiście uwielbiam handmade, więc jeżeli ktoś mi przygotuje na przykład swoją świecę, albo zrobi swój kubek, albo na przykład matę pod komputer. Ja też dostałam taką matę pod komputer, na której jest taki wielki napis Kamila, zawsze bądź po swojej stronie i jest to naprawdę super prezent z dedykacją. Trzeci taki mój pomysł to jest coś, co my z mężem bardzo lubimy, to są wszystkie takie rzeczy relaksacyjne, czyli na przykład może to być spa, może to być masaż balijski, masaż tajski, może to być face modeling, ale też takimi elementami relaksującymi. Może to być masaż stóp, bo bardzo często jest tak, że my zainwestujemy w masaż, ale już jeżeli chodzi o masaż stóp czy masaż twarzy, to raczej tak rzadziej to kupujemy. I właśnie to jest taki fajny prezent, gdzie możemy się zrelaksować. A jeżeli chodzi jeszcze o takie tipy, takie może bardziej ukierunkowane, ja bardzo rzadko polecam kupowanie komuś suplementacji w ciemno, natomiast są też takie produkty suplementacyjne, które są dedykowane na przykład dla dzieci. Ja bardzo często jak Odwiedzam moich znajomych, którzy mają dzieci, kupuję im takie żelki witaminowe właśnie, żeby chociażby nie dostawały słodyczy. Albo na przykład możecie sprawdzić mój olejek do płukania jamy ustnej. Dlatego jeżeli chcesz komuś zrobić prezent, to zwróć uwagę na to, czy ten prezent naprawdę wpływa na samopoczucie tej osoby, na zdrowie tej osoby, czy jest on też dany z taką intencją, czyli z czymś, co Ty chcesz od serca dać tej osobie. Oczywiście podzielcie się w komentarzu, jakie Wy macie pomysły na prezenty i pamiętajcie o naszym challenge'u 10 tysięcy osób do końca roku, więc ja liczę na Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku.